O, matko! Spokojnie, es em es a tylko dostałem. Chociaż nie wróży to nic dobrego. Tak jak myślałem, wściekły wąż jest już w mieście. I zabił dwóch naszych ludzi. O, chociaż tych to nie szkoda, bo to takie żołnierzyki byli. Nie mamy wyjścia. Musimy kropnąć też wściekłego węża. Nie, Roman. Ty zostajesz przy mnie. Przecież nie mogę zostać sam. Takie ryzyko jest nie do przyjęcia. Zadzwonimy po żeliwną pięść. On nam pomoże.